Spektrum Autyzmu, wydanie Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu. Tematem takim szalenie ważnym, o który pytacie, to na pewno jest to temat związany z diagnozą, ponieważ jak wiemy, te dane epidemiologiczne czy statystyczne są co najmniej zastanawiające. Z pewnością częstotliwość występowania osób, dzieci ze spektrum różni się w zależności od regionów świata, ale w zasadzie naukowcy na całym świecie potwierdzają, że ten wzrost występowalności dzieci ze spektrum autyzmu jest obecny czy obserwuje się wszędzie. I w związku z tym myślę, że ważne, abyśmy skupili się mocno na właśnie tym obszarze diagnostycznym, żebyśmy rzeczywiście byli na tyle sprawczymi diagnostami, na tyle sprawnymi i doświadczonymi, żebyśmy rzeczywiście potrafili te diagnozy dobrze stawiać i żebyśmy potrafili odpowiednio analizować funkcjonowanie dziecka. Tematem dzisiejszym to jest rozdział, który Wam szczególnie polecam. Rozdział pani profesor Słopień oraz pani doktor Anety Wojciechowskiej, Obraz kliniczny i diagnoza zaburzenia ze spektrum autyzmu. Myślę, że jest to trochę taki must have wszystkich osób, które chciałyby iść w stronę diagnostyczną, które chciałyby się w tym obszarze specjalizować, ponieważ macie tutaj w naszej monografii Spektrum Autyzmu doskonale podane krok po kroku, właśnie dzięki naszym wybitnym autorkom, na co zwrócić uwagę, jakie narzędzia zastosować i właściwie jakie niuanse należy wziąć pod uwagę, biorąc na warsztat właśnie diagnostykę zaburzeń ze spektrum autyzmu. Autyzm wydaje się być teraz taki bardzo, bym powiedziała, modny i każdy mówi, żeby chciał diagnozować i każdy mówi, żeby chciał pracować z dziećmi z autyzmem, ale rzeczywistość potem weryfikuje te osoby, które rzeczywiście są w stanie i mają predyspozycje i umiejętności do wykonywania tych czynności. Ograniczone powtarzalne wzorce zachowań, zainteresowań i aktywności. Stereotypowe i powtarzalne zachowania obejmują stereotypie ruchowe, np. machanie rękoma, powtarzalne używanie przedmiotów, np. kręcenie przedmiotami, lub powtarzalną mowę, np. echolalia, używanie ty do określania siebie, stereotypowe używanie słów, zdań, prosodii.
Nadmierne przywiązanie do rutyn i ograniczonych wzorców zachowania może wyrażać się oporem przed zmianami, sztywnością myślenia, a także zrytualizowanymi wzorcami zachowań werbalnych i niewerbalnych, na przykład powtarzanie pytań. To jest takie zagadnienie, które często zrzucamy po prostu na kark autyzmu i rzeczywiście u dzieci z spektrum jest to jednym z kryteriów diagnostycznych, ale musimy wziąć pod uwagę, że im dziecko bardziej w schematach, im bardziej w swoich stereotypach, im bardziej potrzebuje wymienionych tutaj zachowań, czy to właśnie zachowań związanych z powtarzalną mową, czy z ruchem, czy ze swoim ciałem, tym to dziecko po prostu realnie się źle czuje, tym wymaga szybszej interwencji, tym wymaga pracy większej ilości specjalistów i chciałam Was na to uczulić, ponieważ w takiej mojej pracy wieloletniej już gabinetowej te dzieci, które są w szkołach masowych, u których stwierdzono spektrum i ono rzeczywiście jest, ale są w stanie prowadzić czy być w grupie masowej, są w stanie wysiedzieć w ławce i przejść przez ten system edukacji z mniejszymi lub większymi problemami, ale przez niego przejść. Tutaj na pewno są to dzieci, które mają mniej stereotypowych wzorców zachowań i zdecydowanie lepiej się czują. Zatem im większą odnajdujemy u danego dziecka w spektrum potrzebę takiej dawania sobie poczucia bezpieczeństwa, tą potrzebę, wiecie, takiej stałości, takiej przewidywalności. Idziecie do sklepu i musi wszystkie półki wyrównywać, wszystkie przedmioty, szafki, wszystko zamykać, albo wszystko otwierać, albo włączać, wyłączać światło. To znaczy, że jest to dziecko, które się źle czuje i które potrzebuje dostarczać sobie właśnie takie poczucie bezpieczeństwa poprzez trochę izolowanie się od świata zewnętrznego. Nas, opiekunów czy terapeutów, czasami może to zwyczajnie przytłaczać, może to nas tak po prostu mówiąc zdenerwować, ale dla dziecka w spektrum to zachowanie jest szalenie ważne, bo właśnie daje to poczucie w tym świecie pełnym sensorycznego przeciążenia, w tym świecie pełnym nieprzewidywalności, w tym świecie takim pełnym mnogości bodźców. Często osoby ze spektrum, gdy się źle czują, realnie dają sobie właśnie to poczucie bezpieczeństwa poprzez stereotypie.
Zainteresowania osób z ASD są często nietypowe pod względem intensywności i lub koncentracji. Wybiórcze zainteresowania mogą być źródłem przyjemności lub motywacji i wytyczają kierunek edukacji oraz ewentualnego późniejszego zatrudnienia. Tutaj też temat przedsiębiorczości, czy w ogóle rynku pracy dla osób w spektrum autyzmu, temat przeogromny i taka, myślę, przeogromna luka na naszym rynku pracy, jeżeli chodzi o ofertę dedykowaną właśnie osobom w spektrum autyzmu. Ja na studiach podyplomowych u słuchaczy naszych studiów zawsze przerabiam ten temat związany z przedsiębiorczością, ponieważ to trochę tak nam otwiera, wiecie, taki sposób myślenia na wykorzystanie potencjału, jaki tkwi właśnie w osobach w spektrum autyzmu, bo tak naprawdę mimo wyzwań, jakie stoją przed osobami ze spektrum, to osoba z tym rozpoznaniem może być doskonałym pracownikiem, o ile oczywiście w odpowiedni sposób dobierzemy formę pracy, formę wsparcia, przygotowania do tej pracy, bo jeżeli weźmiemy pod uwagę umiejętność perfekcyjnego i takiego wręcz idealnego, dokładnego odtwarzania czynności stereotypowych, to osoba w spektrum może robić tą czynność tak długo, jak tylko <laughs> nie zrobimy przerwy. Może być takim doskonałym pracownikiem, lepszym niż jakakolwiek może i maszyna. Dlatego warto patrzeć na osoby w spektrum przez pryzmat możliwości, nie przez pryzmat problemu, nie przez pryzmat trudności, tylko przez pryzmat możliwości, bo to, że te osoby funkcjonują inaczej, to, że myślą inaczej, mówią inaczej albo nie mówią, nie oznacza, że w tych istotach nie ma potencjału. Często tak jest, że jest potencjał przeogromny, bo prawdopodobnie to, jak osoby w spektrum będą segregować śrubki od nakrętek, albo niszczyć dokumenty, albo przycinać, układać, segregować. Prawdopodobnie żadna osoba neurotypowa nie byłaby w stanie tego wykonać, ponieważ dane zachowanie, dane zadanie byłoby zbyt rutynowe, być może by prowadziło do frustracji, być może prowadziłoby do zmęczenia, do wielu czynników, których osoba w normie rozwojowej nie byłaby w stanie wykonać. Dlatego na pewno jeszcze wrócimy sobie do tego tematu przedsiębiorczości osób w spektrum. Na pewno jest to przeogromna luka i na pewno wszystko przed nami, bo tak jak wsparcie dzieci w spektrum jest duże i zresztą nasza monografia też nawiązuje przede wszystkim do dzieci w spektrum. Myślę, że na rynku usług edukacyjnych czy takich rehabilitacyjnych, terapeutycznych też przede wszystkim mamy ofertę głównie skierowaną do dzieci, natomiast musimy wiedzieć, że te dzieci i to szybciej niż później, one stają się dorosłymi ludźmi i tutaj już zaczynają się zwykle niestety pewne problemy. Niekiedy u tej samej osoby obserwujemy zarówno zwiększenie, jak i zmniejszenie wrażliwości na dopływające bodźce. Pacjenci mogą nietypowo lub nawet ekstremalnie reagować na specyficzne dźwięki, dotyk, zapach, wskazywać fascynację światłem lub kręcącymi elementami. Ostatnie badania pokazują, że ponad 90% dzieci z ASD ma jakąś formę nietypowej wrażliwości zmysłowej, która utrzymuje się w okresie dorastania i dorosłości. I jest to przeogromne pole do wsparcia terapeutycznego osób w spektrum autyzmu. Niezrozumienie tych naszych pacjentów z tą właśnie diagnozą zawsze wiąże się po prostu z niewiedzą. I trochę tak jest, że pewne rzeczy i pewien ten nietypowy dla nas sposób funkcjonowania osób w spektrum, on po prostu wynika z tego, że my nie jesteśmy przyzwyczajeni do takiego sposobu bycia, do takiego sposobu życia, do takiej ekspresji, do takiej fascynacji. Tylko jeśli weźmiemy sobie pod uwagę takie po prostu ludzkie prawo do tego, by po prostu żyć równocześnie na tej ziemi i mieć takie same prawa, to nie jest tak, że my jesteśmy ponad. Po prostu osoby w spektrum autyzmu funkcjonują inaczej i my najzwyczajniej w świecie musimy to zaakceptować, nie próbować ich zmieniać na siłę. Dziewczęta, kobiety z ASD. Prowadzone badania wskazują, że w wielu przypadkach dziewczęta i kobiety bez towarzyszącej niepełnosprawności intelektualnej oraz istotnych trudności językowych prezentują subtelniejszą postać kliniczną ASD.
Pacjentki swoje objawy mogą maskować lub kompensować, co jest określane zjawiskiem kamuflażu. Jednak zachowania te są dla pacjentek wyczerpujące i często dezorientujące. Gestykulacja dziewcząt oraz kobiet z ASD bywa wyrazistsza i żywsza w porównaniu z gestykulacją chłopców. Mają większą od nich potrzebę wchodzenia w relacje z innymi oraz umiejętność i potrzebę naśladowania otoczenia. Dlatego właśnie dziewczęta i kobiety w spektrum autyzmu to jest największe wyzwanie i ja oczywiście wiele dziewcząt i kobiet diagnozowałam, ale za każdym razem jest to wyzwanie. Zdecydowanie. Z wielu różnych względów, ale ten aspekt kamuflażu jest czasami po prostu niebywały, niebywały. W wielu przypadkach treść zainteresowań dziewcząt oraz kobiet z ASD nie jest postrzegana przez otoczenie jako charakterystyczna dla autyzmu. Natomiast nadmierna koncentracja na zainteresowaniu oraz jego intensywność są często podobne do obserwowanych u chłopców. Rzadziej obserwujemy u pacjentek z ASD ograniczone stereotypowe wzorce aktywności. Autyzm u dziewcząt jest po prostu inny. Oczywiście, że kryteria diagnostyczne są takie same, ale nasza wrażliwość jako diagnostów, nasza taka czułość na te niuanse musi być do granic tutaj możliwości, ponieważ to są dziewczęta, a dziewczynki potrafią bardzo dobrze wszystko kamuflować. Monografia Spektrum Autyzmu. Jeżeli jeszcze nie masz, wejdź na stronę www.autyzm-spektrum.pl. Czeka tam na Ciebie moc przeróżnych informacji, moc pomocy do terapii i do zrozumienia osób w spektrum autyzmu. Śledź nasze kanały, znajdź nas na Facebooku, wejdź na naszą stronę i wiesz co? Bądź fajnym, dobrym człowiekiem i pomagaj innym. Jak będziesz miał dobre intencje, to wszystko Ci się w życiu będzie układać. Zobaczysz.